Miłość bywa najpiękniejszym uczuciem, ale czasem prowadzi do prawdziwej tragedii. Zazdrość, obsesja, zdrada to wszystko może zmienić uczucie w śmiertelną pułapkę. Dziś opowiem o morderstwach popełnionych w imię miłości. Zostawił ją kochanek, więc postanowiła zemścić się na jego 11-letnim synu. Mariola M., nauczycielka, popełniła okrutną zbrodnię, wybierając niewinne dziecko jako ofiarę, licząc, że jego śmierć zaboli mężczyznę najbardziej. Piotruś był jej uczniem. Wydarzenie miało miejsce 25 kwietnia 2001 roku w Czarnej Białostockiej, małym miasteczku pod Białymstokiem. Mariola M. pochodziła z dobrze sytuowanej rodziny. Miała stabilne życie zawodowe, jednak w jej prywatnym życiu nie wszystko układało się tak, jakby tego chciała. Pomimo atrakcyjności nie mogła znaleźć miłości. Dopiero w 1997 roku poznała Jerzego P., mężczyznę z rodziną, z którym zaczęła romans. Obiecywał jej, że zostawi żonę, jednak nigdy tego nie zrobił. W 2001 roku, po 4 latach związku, Jerzy zakończył relację z Mariolą. 25 kwietnia 2001 rok. Po nieudanym spotkaniu z żoną Jerzego, Mariola M. zaprosiła Piotrusia do szkolnego gabinetu. Kiedy chłopiec wszedł do środka, kobieta zamknęła drzwi na klucz. Co dokładnie się wydarzyło, nie wiadomo, ale świadkowie słyszeli krzyki. Wkrótce po tym zaczęły dochodzić niepokojące hałasy z pomieszczenia. Świadkowie, słysząc to, próbowali wejść do środka. Zauważyli coś, co jeszcze bardziej ich zaniepokoiło. W końcu jeden z nauczycieli postanowił wyważyć drzwi. Gdy to zrobił, wszyscy przeżyli szok. Widok był przerażający. 11-letni Piotruś leżał na podłodze z ciężkimi obrażeniami, ale wciąż żył. Niestety kobieta zadała chłopcu ponad 30 ciosów nożem. Rany były zbyt poważne, aby mógł doczekać przyjazdu karetki. Mariola wykorzystała zamieszanie i uciekła, lecz została szybko złapana po 2 dniach. Przyznała się do winy, tłumacząc, że działała pod wpływem emocji i złości na Jerzego P. Podczas procesu jej obrońca sugerował, że zbrodnia była wynikiem afektu. Jednak sąd uznał ją za winną zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem. Ostatecznie kobieta została skazana na 25 lat więzienia. Zakład karny ma opuścić w 2026 roku.
Piotr M. osiedlił się w Wernejówce, małej wsi nad Wisłokiem, gdzie założył ranczo i rozpoczął hodowlę koni oraz bydła. Pochodził ze Śląska, a po kilku latach pracy za granicą i zdobyciu doświadczenia w kowalstwie zainwestował zarobione pieniądze w rozwój swojego gospodarstwa. Na ranczu pojawiła się wkrótce Zuzanna, studentka z Warszawy, która zakochała się w tym miejscu. Mimo młodego wieku była zdeterminowana, by zostać na ranczu i zbudować tu swoje życie. Zuzanna była pierwszą kobietą, która na stałe osiedliła się u Piotra, a ich związek rozwijał się powoli. Piotr początkowo zachowywał dystans, nie chciał angażować się w kolejne zobowiązania, mając już za sobą burzliwy związek z Kasią, poprzednią partnerką, która po pewnym czasie opuściła ranczo. Zuzanna jednak starała się przekonać Piotra do założenia rodziny i wspólnego życia w tym odosobnionym miejscu. Po kilku latach związku zaczęła wywierać na nim presję, oczekując deklaracji w sprawie przyszłości. Piotr nie był gotowy na dalsze zobowiązania, co prowadziło do napięć w ich relacji. W 2006 roku Piotr postanowił zatrudnić Marcina, chłopaka z Rzeszowa, który marzył o pracy na ranczu i założeniu własnej hodowli koni. Marcin zgodził się na warunki Piotra, praca bez wynagrodzenia, w zamian za obietnicę, że po zakończeniu współpracy otrzyma ogiera wodnika. Młody chłopak szybko stał się integralną częścią życia na ranczu, pomagając w pracy przy zwierzętach. W tym czasie Zuzanna i Marcin zaczęli się do siebie zbliżać. Ich relacja stopniowo przerodziła się w romans, co nie uszło uwadze Piotra, który poczuł się zdradzony. Po powrocie Piotra z Niemiec atmosfera w ranczu stała się napięta. Piotr zaczynał wybuchać złością, zarzucając Zuzannie niewierność. Dochodziło do awantur, w których mężczyzna wyraźnie dawał do zrozumienia, że nie zaakceptuje trójkąta miłosnego, który się ukształtował. Marcin postanowił wyjechać, zabierając ze sobą wodnika. Zuzanna, rozczarowana, postanowiła opuścić ranczo, czując się zdradzona przez Marcina, któremu jej zdaniem bardziej zależało na koniu niż na niej. Niedługo po tym otrzymała od niego list, w którym Marcin informował ją, że wyjeżdża i prosił, by go nie szukała. Rodzina Marcina zaczęła się niepokoić, gdy długo nie dawał znaku życia. Po jakimś czasie otrzymali od niego SMS-y, które były dziwnie poprawne ortograficznie, co było nietypowe, ponieważ Marcin zwykle popełniał błędy. Rodzina zaczęła podejrzewać, że ktoś się pod niego podszywa i zgłosiła sprawę na policję.
Po intensywnym śledztwie policjanci dotarli do Piotra M., który po wielu godzinach przesłuchania przyznał się do zabójstwa Marcina i jego kolegi. Motywem była zazdrość o kobietę i urażona męska duma. Piotr, czując się zdradzony przez Zuzannę i Marcina, postanowił wziąć sprawy w swoje ręce. W wyniku tego morderstwa Piotr został skazany na dożywocie w 2012 roku.
Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Okręgowy w Krośnie, w Wydziale II Karnym, w składzie tu obecnym, po rozpoznaniu uznaje oskarżonego Piotra Mojeścika za winnego popełnienia tego, że w dniu 15 października 2008 roku w rejonie Wernejówki powiatu krośnieńskiego województwa podkarpackiego, działając z bezpośrednim zamiarem pozbawienia życia Marcina Bogdana K., strzelił dwukrotnie do Marcina z broni palnej myśliwskiej, powodując u niego obrażenia ciała z raną wylotową do przodu w rejonie lewego łuku żebrowego, które spowodowały ciężki uszczerbek na zdrowiu i w konsekwencji jego śmierć, oraz strzelił jeden raz do Bogdana K. z tej samej broni palnej myśliwskiej, powodując u niego obrażenia ciała w postaci, które spowodowały ciężki uszczerbek na zdrowiu i w konsekwencji jego śmierć, co stanowi przestępstwa z artykułu skazuje go na karę dożywotniego pozbawienia wolności.
Agata M. marzyła o zawodzie lekarki. Pomimo początkowych niepowodzeń udało jej się ukończyć studia. Następnie pracowała we wrocławskiej stacji pogotowia ratunkowego. Była cenioną lekarką, a jej romans z Dariuszem H., żonatym lekarzem, trwał przez długi czas. Agata nalegała na rozwód, ale Dariusz odrzucał jej prośby, co wywoływało jej frustrację. W końcu Agata M. postanowiła usunąć przeszkodę, żonę kochanka. Zwróciła się do Dariusza B., ratownika na pływalni i bliskiego znajomego. Skłamała, że zna mężczyznę dręczonego przez żonę i sugerowała pozbycie się kobiety. Zaproponowała ratownikowi kilka tysięcy złotych za znalezienie odpowiednich ludzi. Dariusz B. przyjął pieniądze, ale zwlekał z działaniem, aż w końcu je wydał, licząc, że sprawa przycichnie. Agata M. nie zamierzała jednak odpuścić. Nalegała, by albo oddał pieniądze, albo wykonał zadanie. 3 października 1996 rok. Agata M. zwabiła Anetę H. do samochodu pod pretekstem rozmowy o jej mężu.
Pojechały w ustronne miejsce, gdzie czekał Dariusz B. Gdy kobieta zaczęła coś podejrzewać, mężczyzna rzucił się na nią i zaczął dusić. Agata M. wyjęła pasek i zacisnęła go na szyi ofiary. Następnie ciało zawinęli w worek. Dariusz B. miał się go pozbyć, a Agata udała się na randkę z kochankiem. Dariusz H. zgłosił zaginięcie żony, a Agata wspierała go w poszukiwaniach. Sprawa mogłaby nigdy nie zostać rozwiązana, ale lekarka zaczęła nalegać, by zwłoki zostały odnalezione. Bez tego nie mogła wyjść za Dariusza H. Nakłoniła Dariusza B., by anonimowo poinformował policję o miejscu ukrycia ciała. Początkowo funkcjonariusze zignorowali zgłoszenie, ale po kolejnych informacjach podjęli działania. Zwłoki odnaleziono w grudniu 1996 roku. Dzięki garderobie i obrączce udało się ustalić tożsamość ofiary. Śledztwo doprowadziło do Agaty M. Jej romans z Dariuszem H. wzbudził podejrzenia, a kluczowe okazały się zeznania Dariusza B. Mimo to młoda lekarka do końca twierdziła, że jest niewinna. Agata została skazana na 25 lat więzienia, a Dariusz B. za pomoc w zabójstwie na 15 lat więzienia. 17 października 2019 roku w Bielsku Białej doszło do tragedii, która wstrząsnęła całą społecznością. Mający dziś 40 lat Piotr Szy, strażnik miejski, brutalnie zamordował swoją żonę, 33-letnią Izabelę, która była w szóstym miesiącu ciąży. Podczas kolejnej awantury Piotr okładał kobietę pięściami, siedząc na jej klatce piersiowej. Krzyczał do niej,
Zamknij się, kurw mać. Za to, co mi zrobiłaś wszystko, kur... Wszystko, kur...
Jeszcze walczysz, jeszcze walczysz.
zadając jej co najmniej 5 ciosów w głowę, po czym ją udusił. Izabela Szy przez wiele lat starała się o dziecko. Po 2 poronieniach i kosztownych zabiegach in vitro jej marzenie o macierzyństwie w końcu się spełniło. Jednak Piotr miał romans z koleżanką z pracy, co doprowadziło do licznych awantur. Izabela, podejrzewając, że mąż może jej zagrozić, zainstalowała pod meblami dyktafon, by udokumentować przemoc, nie wiedząc, że to nagranie stanie się kluczowym dowodem w sprawie jej zabójstwa.
Piotr Sz. i Izabela byli małżeństwem od 16 lat. Iza pracowała w MOPS-ie, Piotr w Straży Miejskiej. Ich życie zmieniło się po tym, jak mąż zakochał się w innej kobiecie. W dniu zabójstwa, po uduszeniu żony, Piotr poszedł na mecz piłkarski, by mieć alibi. Po powrocie do domu owinął ciało Izabeli w folię, umieścił je w bagażniku samochodu i wywiózł do lasu, pod Siewierzem. Na komputerze napisał: Padnięty po meczu, a żonka śpi. Kolejnego dnia zgłosił jej zaginięcie i uczestniczył w poszukiwaniach. Ciało Izabeli zostało odnalezione 19 października 2019 roku, a Piotr przyznał się do zabójstwa. W pierwszym procesie w Bielsku-Białej skazano go na 25 lat więzienia. Po apelacji, zarówno złożonej przez obronę, jak i prokuraturę, sąd apelacyjny w Katowicach wymierzył mu karę dożywocia, uznając, że zbrodnia nie była wynikiem afektu. Piotr przez prawie 20 minut pastwił się nad żoną, a ona błagała go, by przestał. Piotr nie poddał się jednak wyrokowi i złożył wniosek o kasację, twierdząc, że działał w stanie silnego wzburzenia i że sąd nie uwzględnił wszystkich opinii psychiatrycznych i grafologicznych. Jednak Sąd Najwyższy uznał kasację za bezzasadną. Tym samym wyrok dożywocia stał się prawomocny i Piotr Sz. spędzi resztę życia w więzieniu. Jeśli te historie Was zaintrygowały, zapraszam do sprawdzenia innych materiałów na kanale. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zachęcam do kliknięcia przycisku subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych mrocznych opowieści. Do usłyszenia!